Dzień dobry, jestem Darek Trzeci i chciałem dzisiaj wam zaoferować trzy postacie. Pierwsze, bardzo oddające klimat gry. Drugi z moim nickiem, ale to zostanie zmienione. Trzecie jakieś tam Artur Wielki, miał być dropek, ale poracha wyszła. Trzy konta. Trzy konta z E Q. Ja nie wiem, co na tych dwóch jest, nie chcę sprawdzać, wy sobie sami sprawdzicie jako niespodziankę. Na tym koncie jest dużo, dużo, dużo itemów. Bardzo dużo itemów. Myślę, że moglibyście na nich spokojnie tutaj zacząć grać, zarabiać, zabijać i tak dalej, i tak dalej. Czemu to konto oddaję i powiem od razu, wytłumaczę się z jednego, jednej rzeczy. Było zrobione na S M S tego konta konkurs taki, wiecie, no, konkurs słaby. Ciężko mi było wylosować kogokolwiek, komu mógłbym tam dać, wiecie, żeby nie było, że o, czemu jemu dałeś, czemu mnie nie. Dlatego też to konto zgarnie osoba, która mnie przekona, dlaczego ma dostać to właśnie konto. Ale poza tym proszę pisać numerki, czyli jeśli ktoś pisze dziewięćdziesiąty czwarty komentarz, to na-, proszę napisać dziewięćdziesiąt cztery i dlaczego miałbym dać tobie konto. Ktoś pisze pierwszy komentarz, to pierwszy komentarz i jakie konto, dlaczego tobie akurat miałbym je dać. To jest, widzicie, C H sześć. Czemu na C H sześć? Bo tam C H jeden mnie wywaliło, nie mogłem się w ogóle zalogować. Na koncie jest mnóstwo itemów. Uwierzcie, one nie wiem ile nawet są warte teraz tam. E, otwórz, panie. Są warte chyba kupę forsy, kto wie. No widzicie, jest zwojów pełno, pełno zwojów, które możecie wykorzystać. Jakieś smocze monety, szafiry, e, marmurki, pieczątki, bronie, kadeki plus sześć, plus sześć, plus nie wiem ile, jakieś zwoje powrotu. Wszystko tu jest, wszyściutko. Mieczyk pięćdziesiąt jeden średnich, diabeł na sto dwudziesty piąty, to już go widzieliście, smocze monety też widzieliście. Jakieś piaski, ale jakie mamy tu eku? Cesarski miecz, to może się komuś przydać, maska smoka, szkarłatny pancerz chwank na sto siedemdziesiąty, jakieś buty smoka, buty wiatru, bransoleta smoka, tarcza smoka, wszystko smoka, kolczyki szarego smoka, naszyjnik szarego smoka, wszystko. Wszystko tutaj jest i wszystko wie-, będzie dla jednej osoby. Mam nadzieję, że się będzie chciała, to znaczy będzie chciała chyba na pewno dostać konto. Mm, gdzieś to było, tu chyba. Olejek nazwy, tak.
Zmienimy nazwę, żeby nie było tutaj, że ktoś będzie mną grał. dwieście dwudziesty czwarty level, Sura W P, może być w każdej chwili B M. Jak kto chce. Nazwę mu zmienimy na... Kurczę, no zajęta. No to... No jak jest zajęta, to się wkurzę. Ej, no, albo jest za długa. W, L, A, D, P. Dobra. Taka może być, nie wiem, tak mi się wymyśliło, mam nadzieję, że nie jest zajęta. Czekoszokszo. Koszok. Czekoszoko. Tak, chcę mieć taki nick. No i jak widzicie, postać ma dwieście dwudziesty czwarty level. Skille na P, ale to jest pikuś tutaj. Może nie tańczy, jakieś są zadania. Możecie robić tutaj wszystko na tym serwerze. Macie moją zgodę. Jak trzeba wygrać to konto, w jaki sposób, bo tutaj widzicie, jakoś dwieście pięćdziesiąt jest tylko jedna, sto pięćdziesiąt. I teraz nie ma jakiegoś tam buga, który był kiedyś tam. Z monetami podobno. I jeśli ktoś chce tą postać, to wystarczy napisać komentarz z numerem komentarza plus dlaczego dla tej osoby ma być to konto. Ja przeczytam wszystkie komentarze. Najlepsze wyłonię i wrzucę je na Facebooka. I z nich wylosuję jeden najlepszy komentarz. A ile najlepszych komentarzy może być? Może być mnóstwo naj-, najlepszych komentarzy, byleby były oryginalne. Nie wiem, nie coś w stylu daj mi konto, bo ją tak, czy pierwszy, czy wygrałem. Tylko dlaczego? Jakieś chociaż jedno krótkie zdanie, może być nawet jedno słowo, które mnie przekona do tego, że to konto właśnie należy się tobie. A ja się z nim bardzo chętnie pożegnam. Dobra. Wiecie, co trzeba zrobić. Konkurs trwa do poniedziałku do dziew-, nie do dziewiątej, bo będę chciał spać. Do czternastej, nie, do siedemnastej w poniedziałek. O siedemnastej w poniedziałek będzie losowanie, a te najlepsze komentarze, które będą, zostaną wyłonione na Facebooku, więc będziecie mogli to śledzić na bieżąco. Pierwsza taka tura, która będzie wylosowana, będzie prawdopodobnie w niedzielę wieczorem. A potem będziecie mogli jeszcze napisać, jak będziecie chcieli, jeden komentarz, w którym będziecie starali się jednak nie przekonać, dlaczego to właśnie dla ciebie ma trafić to konto. To było na tyle, do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Pokój. E tam pokój, do zobaczenia. <laughs>